Cześć kochani, witajcie na moim kanale, to Justyna. Jest dzisiaj sobota, ósmego listopada. Jest sześć stopni ciepła, ale jest chłodnawo, słuchajcie. Jest chłodnawo. I właśnie teraz się z młodą wybieramy na Majdanek, na cmentarz, słuchajcie. A dzisiaj jest smutna też wiadomość, bo moja znajoma zmarła i jest też również jej pogrzeb. Jest też jej pogrzeb. Smutna wiadomość, właśnie przychodzili przez kościół. To właśnie wychodzili z kościoła i kondolencje składali mężowi i dzieciom. Smutny widok, ale dużo ludzi było, muszę przyznać. Dużo ludzi było na tym, na tej mszy pogrzebowej. Ale już mniej trochę będzie na pogrzebie. Szkoda, szkoda, szkoda.
No to dobrze.
Jeszcze wczoraj rozmawialiśmy. On mówi, wypierdolę się na pewno. Na razie to jak pójdę na rękawiczka.
Tak, kurwa, wcześniej pasi brzuch na, wi na Vivo, a dziś, teraz jest McDonald's na, na tym, gdzie na Krakowskiej, na Puławskiej. Ja sobie to zamówiłam, a młoda to sobie zamówiła. Relację jakoś tam zda. Jesteśmy w wielkim McDonaldzie. No, pasi brzuch był wcześniej, teraz McDonald's. Ale mówię wam, jakie numery nie z tej kwatery. Facet czeka z nami na zamówienie i nie może się doczekać. Pyta się tego mena- menadżera, lidera gościnności. A tu się okazuje, że zamówienie złożył, ale nie zapłacił przy tym, przy kasie. No i by mógł czekać, czekać i czekać. Nie wiem, młoda? I jak zamawiałam szejka dla młodej, to był taki normalnie kawał sobie zrobiła dziewczyna. Zamykamy kuchnię. Ciekawe, jak ja bym tak weszła w stroju tego i bym powiedziała, zamykamy kuchnię.
Kiedyś nie wygrałeś Kiedyś nie wygrałeś.
<laughs> Dobrze by było, co? Co? No dobra, zaczekaj, momencik. Coś mi chce maruda powiedzieć.
No to cóż, biorąc tego, to sam wiesz, jak dużo pracujesz, to się nudzi. Często jesz, to ci się nudzi to jedzenie. No, często jesz, to się nudzi.
Właśnie wracam ze spaceru, to jak moja Julka poszła z koleżanką. Ja jeszcze wstąpiłam do tego. Do żabki po napój gazowany. I teraz idę do domu. Muszę jeszcze tylko jeszcze telefon podładować. I w nocy spodziewam się, że będę montowała aż cztery filmy. Dwa to na pewno. Materiał trochę jest. Jeszcze tylko w poniedziałek, wtorek. I zobaczymy, ile tego materiału będzie w sumie z poniedziałku i z wtorku. Trudno mi, wiecie, powiedzieć. Ale to jeszcze zobaczymy. Właśnie też naszła mnie taka refleksja nad życiem i umieraniem w tym tygodniu zadusznym. Biorąc pod uwagę, że w tym tygodniu, na początku tego tygodnia zmarła moja dobra znajoma. I w ostatnim tym dniu tego zadusznego tygodnia miała pogrzeb. Ludzi było bardzo dużo. Aż jak ją wynosili z tego, z kościoła, dzwony tak niesamowicie biły, jakby kogoś bardzo, bardzo ważnego yy, żegnały. A właśnie listopad otula nas ciszą. Mgły snują się po ulicach jak wspomnienia, a zapach zniczy i wilgotnych liści niesie w sobie coś więcej niż tylko chłód. Niesie pamięć. W tym tygodniu zadusznym zatrzymujemy się choćby na chwilę, by pomyśleć o tych, którzy odeszli. O ich uśmiechu, o ich słowach, które jeszcze gdzieś w nas brzmią. Śmierć nie, śmierć nie jest końcem, lecz przejściem. Tak jest, tak jak jesień nie jest końcem roku, a jedynie chwilą przygotowania do nowego początku.
W tym cyklu życia i przemijania uczymy się pokory wobec czasu. Każdy z nas kiedyś stanie się wspomnieniem, ale to, co po sobie zostawimy, dobro, uśmiech, gest serca, będzie trwało dłużej niż nasze imię na kamieniu, wyryte na kamieniu. Życie jest kruche, ale właśnie dlatego piękne. Uczy nas doceniać każdy poranek, każdy dzień dobry, każdy dotyk słońca na twarzy. A śmierć przypomina, by żyć pełniej, z wdzięcznością, z miłością i bez odkładania dobra na później. Niech więc ten tydzień zaduszny będzie czasem cichej wdzięczności za życie, za pamięć, za tych, którzy byli i nadal są, choć po drugiej stronie. Kochani, dzięki, żeście dzisiaj byli cały dzień ze mną. No i trochę z Julką, bośmy byli na cmentarzu, na Majdanku. W końcu znaleźliśmy właśnie ten grób mamy jej koleżanki. Zmarła w tym roku, no czterdzieści lat, młoda dziewczyna. Wszystko przed nią jeszcze i tak dalej. I młoda chciała właśnie znaleźć ten grób. I mówię, jakie ma nazwisko ma. No i mówi tak, tak i tak. Ale mówię, ale wyście mi mówili zupełnie inne nazwisko, że ta matka miała. Nie, ma ta takie same jak właśnie ta koleżanka. Ale nie wzięli pod uwagę, że mogła wyjść drugi raz za mąż i zmienić nazwisko, tak? I mi się zdawało, że one mówiły wtedy, ona w maju umarła, jedenastego maja, że jak byli na pogrzebie, to było zupełnie inne nazwisko na tej tabliczce. I ja sobie to zakodowałam, że jakieś, nie, nie pamiętam jakie, ale zapamiętam, że ona w czerwcu ma urodziny, ta mama tej koleżanki.
I zmarła dzień przed moimi urodzinami. No i ją szukam na tym wyszukiwarce na necie po dacie śmierci. No i tak, i tak. Tak, ja to spisałam. Imię, bo ona miała dwa nazwiska, imię, naz- dwa nazwiska, data śmierci, data urodzin, tego. Nie, to nie ona i tak dalej, i tak dalej. No i chodzimy po tym cmentarzu. No i chodzimy, chodzimy, chodzimy. No, na jednych, na drugich, na trzecich znajomych z rodziny, takich znajomych, moich znajomych. Odwiedziliśmy chwileczkę tego. No idziemy, idziemy. Młoda sobie przypomniała, że tutaj. Idziemy tego. Mówię, o tu, tu, tu tego. Mówię, młoda. I tą karteczkę, co ja sobie spisałam. To jest to. Iście dyskutowali ze mną, że to nie jest akurat to. Koleżanka twoja ma inne nazwisko po ojcu, po biologicznym ojcu, a matka drugi raz przecież za mąż wyszła. No i się po co było ze mną kłócić? I po co było się ze mną kłócić? Dobrze, kochani, na tym będę kończyła. Jeszcze może jakaś herbatka lub kawka wpadnie. Małe sprzątanko, pranko. Pojutro będę odpoczywać i tak dalej. <coughs> Odpoczywać, ale prawdopodobnie z Julką gdzieś znowu wyjdziemy, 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 bo już się pytała, czy w niedzielę gdzieś wyjdziemy z, razem. No dobra, wyjdziemy, gdzieś wyjdziemy. To nie wiem, gdzie ona mnie zaciągnie, ale coś mówiła o północnej. No kurwa, po co ja jej to pokazywałam? Po co jej to pokazywałam? I teraz tam lubi chodzić. Nie z tej strony, tylko z tej strony, co jej pokazałam. A może i z drugiej strony. Ona woli z tej. No dobra. Niech tak będzie. Niech tak będzie, kochani. Zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie i piszcie, czy wyście byli gdzieś na cmentarzach, czy w ogóle chodzicie na cmentarze, tak w ciągu roku i tak dalej, czy tylko w dzień zaduszny, czy we wszystkich świętych, czy w ogóle nie chodzicie. Chodzicie, nie chodzicie, dajcie znać. Jak wy upamiętniacie Dzień Zmarłych, swoich zmarłych. To na razie, pa pa.